W tym odcinku sprawdzamy poziom karmy zojków, wybieramy najlepszą pracę dla Takuro, dowiecie się także, jaki dom wybudowałam dla Marceliny i czy staranie się o dzidziusia powiodło się. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj znów jesteśmy z Marceliną i z jej świeżutko upieczonym mężem, który już sobie wstał i bierze prysznic. Ja już mu tam zadałam, żeby sobie przygotował śniadanko. Marcelina jeszcze śpi, zaraz ją obudzę i również tutaj się nią zajmiemy. I plan na dzisiaj, słuchajcie, moi drodzy, plan jest taki: podjąć karierę dla naszego tutaj yy, Takuro, tak, jeszcze nie kojarzę jego <laughs> imienia, ale mam nadzieję, że to się z czasem zmieni. Więc podjąć yy, Takuro jakąś karierę, yy, przeprowadzić się na nową działkę, bo jednak uznałam, że kupimy sobie działkę i postawimy jakiś gotowy domek. Postarać się o dzidzie, czyli o potomka, żebyśmy mogli zobaczyć, jak ta genetyka działa, w ogóle jak te bobasy tutaj działają. I jeszcze jedna rzecz, tak zwana karma. Jest coś takiego w grze. No i z tą karmą to mm, coś tam tutaj jest nie za bardzo chyba. Chociaż nie, tutaj piszę, że karma jest dobra. Jest tu coś takiego, więc no trzeba by to sprawdzić. Chociaż widzicie, z punktu widzenia Marceliny ta karma jest dobra, ale jeśli chodzi o Takuro, to nieco zła. Ja nie wiem, to jest karma jego? Chyba tak, osobista tak zwana. Ale jeszcze z podglądu światów, zaraz wam to pokażę. Też można tutaj zajrzeć na mm, karmę, raport na temat karmy. Panel dusz, czyli to chyba dotyczy już całego świata. Raport zarządzania duszami, czyli tak jakby gracz, czyli no w tym przypadku ja, musi dbać nie tylko o karmę swoich zojków, ale też o karmę całego y, świata, tak, w którym gramy. I tutaj mamy karmę normalną, akurat status karmy miasta, ok, panel dusz, status karmy, czyli tutaj są wszystkie zojki, które żyją na tym świecie i patrzcie, że one mają tutaj zła, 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 nieco zła, takie kurcze, ta karma taka sobie, nie? Taka se. I dusze, czyli duchy, które żyją, tu jest bardzo dobra karma. I ja nie wiem, czy ja mam tutaj coś robić, bo takie powiadomienie mi się kiedyś pojawiło, żeby sprawdzić, co tu się dzieje, bo jeżeli ta karma jakoś tam spadnie, czy coś, to jakieś są konsekwencje, ale tak naprawdę to nie wiem do końca jakie. No dobrze, to na tyle, jeśli chodzi o raport dotyczący karmy. Co on tam? A kary z ryżem niech sobie zrobi na śniadanko. Marcelinka, wstawaj, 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 wstawaj. Jesteś wyspana? Jesteś, chodź. Weź sobie prysznic, moja droga. I od razu, wiadomo, po kolei korzystamy, robimy sobie pranie.
I też przygotujemy sobie śniadanko. I ona, ona nadal pracuje w tej swojej karierze, także tutaj jakby nic nie zmieniamy, jeśli chodzi o tą, o nią, przynajmniej na razie, nie? Póki co ona zostaje, ona ma tylko trzy dni pracy. Tutaj wydłużę tak, jak powinno to wyglądać, więc niech tak zostanie, bo to tak wyglądało. Natomiast jeśli chodzi o naszego męża, to będziemy zaraz tutaj coś zmieniać. Bierzemy się za telefon. Takuro, zjadłeś? Nie zjadłeś. Takuro jeszcze tutaj sobie przygotowuje. A, będzie coś gotował. <laughs> Dobra, niech on tam pichci. A my poszukamy pracy dla niego. Kariera. Czy ja jestem na nim? Nie jestem na nim. Jestem na Marcelinie. No właśnie. I tutaj jest problem z tym przełączaniem, bo ja się zapominam czasem na niego przełączyć. Coś tam nazadaję, a okazuje się, że to Marcelinie kazałam robić to. No i to, to, tak to jest, tak to jest ze mną. Dobra. Yy, kariera. Teraz to już jesteśmy na nim. Co byśmy mu wzięli? Remiza wdową. Strażakiem? Hmm. Powiem wam, że kusi mnie to trochę, bo czemu by nie? No tutaj jakieś tam... Wszystko to było wcześniej, prawda? Jakśmy szukali dla Marceliny, chociaż mam wrażenie, że patrzcie, coś nowego nam tu doszło. Pracownik na pełen etat są jakieś takie... Mm, dam, żeby to wolniej gra biegła. Jakieś takie przestępcze? Nie, menadżer załogi, mięśnie, szef, no, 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 coś takiego ala chyba przestępczego. Bo taki znaczek, nie? Tutaj mamy coś z e-sportem. A to? Wydział Sił Zbrojnych. Wiecie co, dajmy go na tego strażaka, ale mnie to ciekawi nawet. I tu niektóre są takie oznaczone tym mm, znaczkiem. Podejrzewam, że to może być znaczek, ale nie jestem pewna, że kariera jest taką króliczą norą, nie? Natomiast te nieoznaczone zobaczymy. Skoro ona, czyli nasza Marcelinka, pracuje w takiej karierze z tym znaczkiem, no, zaraz to sprawdzimy, to jemu damy tę remizę. Okej, rekrutacja. Tu, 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 zastosujmy. Masz szczęście, Takuro Nakazima. Mamy otwarte stanowisko. Za jakiegoś tam członka z rodziny Lee. Aplikuj teraz, a my skontaktujemy się. Dobra, aplikujemy. Okej, no i już mamy pracę. Obecność zero, nieusprawiedliwione trzy. Dobrze. Stracisz pracę w przypadku nieobecności bez usprawiedliwienia trzy razy. Okej, czyli od razu wszystko jasne, że tak powiem. E, zatrzymam to na chwilę. Jeszcze sobie zerkniemy do Marceliny. Ona pracuje w tym Devusoft i na razie tak zostanie. Patrzcie, ona tutaj ma ten pasek do awansu. sześćdziesiąt pięć procent, jeśli dobrze widzę, wypełniony. Także no, no, poczekamy, zobaczymy, co tam się dzieje, podzieje dalej z jej awansami. Dobrze, no to teraz kolejny punkt dnia. Sprawdziliśmy karmę, podjęliśmy mu karierę. Czas na nowy dom.
I teraz to będzie dopiero jak tu się przeprowadzić, nie? To jest dopiero pytanie za sto punktów. <laughs> Dobra, chodźmy na mapę świata. No i tak po przeglądaniu się tutaj w tej mapie świata, no to faktycznie tu chyba nie ma takich domków jako domków. Tylko przeważnie są to jakieś takie apartamentowce, jakieś... O, patrzcie, tu jest jeszcze jakieś miejsce z takim do odpoczynku. No więc bierzemy tę działkę, nieruchomość tutaj. Ale wiecie co? Ja tego kota chcę. Szkoda mi tego kota zostawić. Ja wiem, że to nie jest żywy kot, no, ale kurczę, fajny jest. To czekajcie, jeszcze wracamy. Wracamy, wracamy, wracamy. Yy, wezmę tego kota. Jest tutaj. Chodź, Marcelina. Włóż go do torby. O to właśnie mi chodzi. Weźmiemy tego kota do torebki. To na pewno z nami y, pojedzie. Y, tak myślę, no mam taką nadzieję. I teraz dopiero, słuchajcie, będziemy się przeprowadzać. Tak, dobrze, czyli to jest ta nieruchomość. Przeprowadź się. Sprzedamy te wszystkie meble. Te wszystkie meble z bieżącej nieruchomości zostaną przeniesione do przechowalni. No to będę później musiała ich tam gdzieś ustawiać, prawda? Ja myślę o tym, żeby kupić domek z gotowymi meblami. Wszystkie meble zostaną sprzedane, pieniądze zwrócone. Bardzo się z tego cieszę. Okej. O, jakie miałknięcie tu było. Nieruchomość Aram Estate. Stwórz swój dom marzeń w tej nieruchomości. Dobra, mam nadzieję, że nam się to uda. Odrzuć, czyli mogę się chyba stąd wyprowadzić, tak? No ale ja tutaj, tutaj jakby jestem, więc sobie chodźmy tutaj. Dobra, jesteśmy na naszej nieruchomości. Moment, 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 zatrzymajmy to. Marcelinka tu się kręci, to jest nasza działeczka. A gdzie jest jej mąż? A, on jeszcze został w domu, jak mnie mam. Hello, gdzie ty jesteś? Zostałeś przy komputerze? Myśmy się stąd wyprowadzili. Patrzcie, nawet się zmieniła ta pościel na łóżku. Wszystko wróciło do takiego pierwotnego stanu, jaki był, kiedy tutaj się wprowadzałam. Jak ktoś pierwszy odcinek oglądał, to tak to mieszkanie wyglądało na dzień dobry. Tutaj były takie płytki inne, to wszystko, nie było tego telewizora, ani kwiatów, inna pościel. Po prostu ja sobie tutaj zrobiłam taki mini remont. Nie wiem, dlaczego nasz mąż tutaj jeszcze został. Może on do nas przyjdzie w końcu. Przełączmy się na Marcelinę. Być może, że on tutaj został, wiecie, żeby spakować wszystko, co nam potrzeba, dopilnować, żeby tam panowie, którzy przeprowadzają nas gdzieś tam, przewożą, żeby nic nie zginęło, żeby tam wszystko było w porządku. O, na tej zasadzie, dobra. <laughs> Lecimy do Marcelinki naszej. No i teraz, teraz chciałabym tutaj postawić jakiś fajny domek, więc idziemy sobie do trybu budowania. Jako że ja z budowaniem to No, tak, tak se nie za bardzo, to wybiorę coś z gotowców. I mamy tutaj szablony, mhm, nieruchomości, pokoi i tak dalej. I to jest pierwszy domek. Ile my mamy kasy? No trochę mamy, słuchajcie, na ten nas nie stać, na inne stać. Tu tak, tak ja wiem, to co to jest? Cała nieruchomość jest zmieniona, ale będzie to, hmm, będzie można to cofnąć. No to, to jak można cofnąć, to ja poproszę. O kurczę. A, co ja tu zbudowałam? To, to jakoś to inaczej na zdjęciu wyglądało, ale to jest kurde duże, nie? No piękne, ale nie wiem, czy o to mi chodziło. Cofniemy? O, dziękuję. <laughs> Może coś mniejszego? A, a to? Kawalerka. To może nie, bo chciałam też pokój dla dzieci. Dla rodzin dwuosobowych, a ten dla czteroosobowych, ten dla dwuosobowych. Okej, i tu mm, rezydencja ciepła, pełna i uroku. No pokaż go, pokaż, pokaż ten dom. No taki, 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 nawet tak średnio może pasuje do otoczenia, chociaż tam nie będziemy się tym przejmować, przecież testujemy, prawda? Tu mamy tę część kuchenną z jadalnią, mamy łazienkę, mamy tu jakąś sypialenkę, to taka pojedyncza. Tutaj druga sypialnia i trzecia, no to spoko. Chociaż to wyposażenie, powiem wam, takie se. Co byśmy jeszcze mogli tutaj? Wytestowaliśmy, a tenśmy testowali? Ten nie. Taki bardzo nowoczesny, nie? Tu mamy tę dzienną część. E, nawet jest zabawka dla dziecka. To już mi się podoba. To jest takie jakieś yy, wyjście takie na zewnątrz, ale wewnątrz budynku. Co tu jest? Łazienki, sypialnia. Tu jest jakaś mała też sypialnia. Czy co to jest garderoba? Być może. I przejście jest do łazienki. Tutaj mamy też pralnię chyba. A po tej stronie jest gabinet. O, proszę. Zobaczmy jeszcze po kolei. Po kolei. To jest taki mały domek, tak? Mhm. O, tak, tak, bardzo mały. I tutaj mamy tak, to za mały, za mały będzie. To wiadomo, to już wiadomo. Tyn, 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 tyn. Jeszcze tego chyba nie widziałam. Co tutaj jest? Kuchnia. Tu jest łazienka, sypialnia. No fajny jest, podoba mi się taka jasna kolorystyka, ale kurczę, potrzebujemy też pokoju dla dziecka, nie? Nie chcę tutaj się bawić w rozbudowy, bo nie jestem w tym za mocna. <laughs> Zobaczmy, co tu jest jeszcze. A różne pokoiki. Tu są różne meble. Aha, tutaj na razie nie ma nic. No dobra, no. To może byśmy wzięli coś. Może i ten pierwszy, słuchajcie.
Cofniemy to. Pokażcie. No może i ten pierwszy weźmiemy. Tu jest sypialnia. Tutaj mamy salon, kuchnia. Bieżnię mamy nawet. Fajna sprawa. Łazienka. To jest chyba garderoba. Coś takiego z lustrem. Także cała ta część taka, no, fajna jest. I tutaj mamy też, widzę, łazienkę. Tutaj też te dwie łazienki. No, tutaj z wanną, z prysznicem. I tutaj mamy jakieś takie pomieszczenie. I tu jest jeszcze sypialnia. To tutaj by był pokój dla dzieciaka na przykład, nie? A my byśmy mogli wziąć ten, wiecie co, no jak nas stać, to niech tam będzie. Dobra, bierzemy to. Nie będziemy się dłużej zastanawiać. Wszystkieśmy możliwe tu przejrzeli. No i jesteśmy w naszym nowym domku. Chodź, Marcelina. Chodźmy tutaj, podejdź tutaj. Takuro, poproszę cię też, żebyś tutaj się pojawił. Co to jest? Dla ptaszków to jest takie ten? Nie, to skrzynka na listy? Co to, to jest? Wygląda jak skrzynka na listy, ale nie wiem, czy tu przychodzą listy w ten sposób, tak jak w Simsach? Może? Może, może. Gdzie jesteś, Marcela moja? A, dobra, bo ja ich nie puściłam i czekam, że przyjdzie. I, i się nie mogę doczekać. <laughs> Remiza Dowon, co to się dzieje? Dołączenie do Dowon Station. Nie możemy się doczekać, aby zobaczyć, jak ratujesz cenne życie. No, cieszę się, ja też się nie mogę doczekać. Jest tu komputer? Tam już coś dorwała fajnego. O, to takie duże lustro. Dobrze, dobrze, dobrze. Ale patrzę, czy komputer jest. Bo oni potrzebują, nie? Czasem sobie... O, tutaj jest w sypialni. Możesz ćwiczyć na bieżni, Marcela? Spaceruj sobie po bieżni. A to, co to jest? Medytuj. O, bardzo fajna sprawa. Zrób rozgrzewkę. A tego nie lubi. Gdzie ty jesteś? No, no gdzie, gdzie, gdzie ty jesteś? Tu się trzeba o dzidziusia starać, a ty jesteś tutaj, patrzcie, no biedaczysko, no on tu po prostu nie może się oderwać. Nie może się oderwać. Przyszedł gość od przeprowadzek. Panie, co tu się dzieje? Hello? No dobrze, udało nam się wrócić do domu. Tak mu się podobało tamto mieszkanie, że po prostu, po prostu no nie chciał go opuścić. No niestety. Dobra, jesteśmy w domu. Czekajcie, czekajcie. Marcelina, gdzie ty jesteś? Ja bym cię prosiła, odklikam jej to wszystko. No i coś pogadamy o tym dzieciaku, no, który w planach gdzieś tam jest. E, zasugeruj posiadanie dziecka. Zobaczmy, co on na to. Takuro, co ty na to? Moglibyśmy powiększyć rodzinę. Zmiksować geny i zobaczyć, jak to działa tutaj. O to nam chodzi. Tak, o, sami sobie wybrali sypialnię, że to będzie ich miejsce, także poprosimy o to piękne serduszko.
Tak, a tu jest druga, to tu zrobimy pokój dla dzieciątka, nie? Tak myślę, że to będzie takie, no, trochę daleko, nie? Pokój od rodziców, od pokoju rodziców, no ale jakoś będziemy sobie dawać radę. Taki jest układ tutaj tych pomieszczeń. Chyba żeby zrobić dziecku pokój tu, nie? Ale to może będzie za małe. Teraz pytanie moje, czy tu się robi coś takiego jak test ciążowy? Użyj, wykonaj. Jest! Dobra, no to, to robimy, słuchajcie. Chodź, Marcela. Chodź, Marcela. Zobaczymy, czy się udało. Mamy pralkę w ogóle tutaj gdzieś? Trzeba się tutaj rozejrzeć. No i jak tam ten teścik? I? Gratulacje, czyli się udało. Marcelina wita nowe życie. Wymagana jest specjalna uwaga, aby mieć pewność, że każdy moment oczekiwania na dziecko stanie się szczęśliwym wspomnieniem. Ciąża jest podzielona na wczesny, środkowy i późny okres. Zajmuje w sumie trzy dni. Okej, to cenna informacja. Funkcja edycji wyglądu jest niedostępna w czasie ciąży. O, a to tak nie, nie fajnie, nie? No ale okej, dobra. Blisko terminu możesz kliknąć Marcelinę, aby przejść do narodzin. Aha, czyli możemy ten poród jakby... Pewnie będzie jakiś nastrójnik czy coś, że możemy już kliknąć, żeby urodziła. Tak to rozumiem. Nie martw się nawet jeśli je przegapisz. Aha, możesz spotkać się z dzieckiem w ciągu pięciu godzin od narodzin. Co przegapię? Narodziny? A że może będzie ktoś w pracy, na przykład tatuś i wróci, to się spotka z dzieckiem, tak? No dobra, to to fajnie. W ciąży zwymiotuj. <laughs> Ciekawe, czy ona pójdzie mu powiedzieć, czy to tak, wiecie. A, coś tam było, nie wiadomo co. E, poszła sobie. Mamy mikrofalówkę, mamy tutaj to wszystko, możemy sobie tutaj przygotowywać jedzonko. Także okej. Chciałam sprawdzić, czy mamy gdzieś pralkę. Ale te kary może niekoniecznie, ona ciągle te kary z ryżem je, nie? Potrawy z owoców morza? Może to? Rybę na parze. O, może tak. Nie widzę tu pralki. Tutaj, tutaj też nie. Ale tutaj jest, dobra. Jest. To w ogóle ten dom jest chyba wyposażony dosyć tak yy, dobrze. Takie najpotrzebniejsze rzeczy. Telewizor też jest. I ten działa, o dziwo, bo tamten coś mieli wcześniej, to nie wiem, czy on był zepsuty, czy coś, bo tam później można było tylko reklamę oglądać i nic więcej. Może coś tam się podziało, nie wiem, albo się po prostu zbagował. To jest też fajne, nie? Ten konik. Będziemy jeszcze się rozglądać za zabawkami, za wszystkim, co tam się dla dzieciaka może przydać, no ale to już powoli, na spokojnie, w późniejszej części.
Także no, cieszę się bardzo, że udało nam się wszystko dzisiaj zrealizować. Zajrzeliśmy w te karmy, zajrzeliśmy do kariery. Marcelina na razie zostaje tam, gdzie jest. Jej mąż podjął nową karierę. Ciekawe, czy to będzie otwarta. Jeśli tak, już teraz się nie nastawiam, żebym się nie, nie rozczarowała jak przy Marcelinie. Więc jak będzie otwarta, to pójdziemy z nim oczywiście zobaczyć to. No i cieszę się, że mamy nowy dom, nowe miejsce zamieszkania i postaraliśmy się o dzidzie i udało się za pierwszym razem. Bardzo fajnie, także dużo nam się udało zrobić w tym odcinku. No i to będzie na razie tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Wszelkie łapki, subskrypcje i komentarze bardzo mile widziane. Zawsze to wywołuje uśmiech i radość na mojej twarzy. No i cóż, do następnego. Cześć!